Cześć, ja jestem Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Potęgi Obrazu. Dzisiaj zajmiemy się problemem, który często dotyka początkujących rysowników, a mianowicie efekt tak zwanego sianka. Jak stworzyć płynne linie, aby jakość lineartu zdecydowanie się poprawiła? To pytanie nurtuje wielu na początku swojej drogi i właśnie temu chcemy dzisiaj poświęcić naszą uwagę. Przedstawimy kilka skutecznych sposobów i ćwiczeń, które pomogą uniknąć tego irytującego nawyku. Bo przecież im bardziej płynne i precyzyjne linie, tym większa satysfakcja z efektu końcowego.
Linia jest początkiem niemal każdej pracy, niezależnie od techniki czy stylu artysty. Sposób prowadzenia linii, czyli tak zwana kreska, jest też czymś bardzo osobistym. To po niej od razu rozpoznajemy danego artystę. Płynne poprowadzenie linii może być jednak trudne dla początkującego twórcy. Kreska kogoś, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z rysowaniem, może być chaotyczna i niepewna. Nie ma jednak co się martwić. W tym filmie opowiem Ci, jak możesz poprawić jakość i sposób prowadzenia linii. Żeby skutecznie się uczyć, musisz uświadomić sobie swoje błędy. Najczęstszym problemem, który zaburza płynność linii, jest tak zwane sianko. Siankiem nazywamy potocznie poszarpane nierówne kreski, które często rysują początkujący artyści. Ich ręka nie jest jeszcze na tyle wyćwiczona, by rysować płynne, bardziej zdecydowane linie, dlatego starają się uchwycić jedną linię kilkoma kreskami. Możesz jednak zapytać, co w tym złego? Dlaczego właściwie warto pozbyć się sianka? Spójrz na te rysunki. Jak widzisz, sianko w znaczący sposób zaburza odbiór formy. Poszarpane, nierówne krawędzie wyglądają tak, jakby narysowana gruszka miała futerko. Taka kreska jest też dziwnie niepokojąca. Sprawia, że przestajemy skupiać się na samym owocu i zaczynamy się zastanawiać, dlaczego ta kreska jest tak rozedrgana. Na dodatek poszarpana, nierówna linia wygląda też po prostu nieestetycznie. Nasze oko ma problem z analizą tak przedstawionej formy, bo wzrok zatrzymuje się na każdej kresce z osobna, zamiast płynąć swobodnie po całym kształcie owocu. Zwróć też uwagę na to, że niedokładne linie znacznie wydłużają czas pracy. Może się wydawać, że sianko przyspieszy proces rysowania, bo w końcu wydobywamy formę szybko, szkicując jak gdyby od razu, bez większego namysłu. Ale tak naprawdę tracimy bardzo dużo czasu. Postaraj się poświęcić kilka chwil na narysowanie jednej płynnej linii, która zastąpi kilkanaście niedokładnych.
Widzisz więc, że sianko ma nie tylko negatywny wpływ na odbiór całej pracy, ale też mocno zaburza ekonomię linii. Warto zadbać o jakość szkicu po to, żeby nasze rysunki wyglądały estetycznie i komunikowały dokładnie to, co chcemy przekazać odbiorcy. Ale być może teraz zastanawiasz się. Przecież często szkicuję swobodnie, tak po prostu, a moje linie nie zawsze są idealne. Czasami używam też więcej niż jednej linii, żeby coś pokazać. Czy to źle? Czy wszystkie moje szkice powinny być jak linearty? Odpowiedź brzmi nie. Tutaj warto wyjaśnić różnicę pomiędzy tak zwanymi liniami poszukującymi a siankiem. Linie poszukujące, bo tak można by przetłumaczyć angielski termin searching lines, to swobodne pociągnięcia, które służą szukaniu formy. Artysta używa ich w początkowym etapie pracy, kiedy stara się uchwycić dany obiekt po raz pierwszy. Takie wstępne szkice mogą być nieco bardziej swobodne niż dokładne linearty, ale z drugiej strony mocno różnią się od sianka. W przeciwieństwie do niego linie poszukujące są płynne i dostarczają informacji na temat szkicowanego obiektu. Sprawiają one, że artysta może znaleźć tę właściwą, ostateczną linię w kolejnych etapach szkicowania. Linie poszukujące mają z góry określony kierunek i są dobrze przemyślane. I co najważniejsze, ich swobodny charakter nie wynika z tego, że artysta ma niewyćwiczoną rękę. Linie te wyglądają, jakby były narysowane szybko i bardziej chaotycznie, bo takie luźne szkicowanie służy wstępnemu szukaniu formy. Możesz zatem bez obaw rozpoczynać swoje szkice od bardziej swobodnego zaznaczania kształtów, ale pamiętaj o tym, żeby rysować świadomie. Ważne, żeby każda narysowana przez ciebie linia miała jakiś cel. Linie poszukujące tworzą bazę pod bardziej dokładne rysunki. Na takiej bazie można budować czyste szkice. Dopracowany lineart daje artystom szereg różnych możliwości. Dobry, linearny szkic jest właściwie podstawą każdej pracy. Bez niego po prostu nie jest możliwy poprawny render czy dobrze rozrysowany koncept.
Lineart może być punktem wyjścia do dalszej pracy, może być na przykład początkiem obrazu, ale za pomocą linii można przekazać tak wiele informacji, że sam w sobie czysty szkic może być już skończonym dziełem. Zauważ, że płynny i czysto poprowadzony lineart pozwala na pokazanie naprawdę wielu detali, co nie byłoby możliwe w przypadku mniej dokładnego szkicu. Za pomocą starannych linii możemy zasugerować różne cechy obiektów, które rysujemy, takie jak tekstura, miejsce przedmiotów w przestrzeni, a nawet sposób padania światła. Możemy też zróżnicować grubość linii i w ten sposób wyróżnić najważniejsze elementy rysunku. Linia wydaje się czymś prostym i podstawowym, ale może mieć wiele różnych zastosowań. Widzisz zatem, dlaczego warto zadbać o jakość lineartu. Teraz pokażę Ci, w jaki sposób możesz ćwiczyć płynność linii. Żeby pozbyć się sianka ze swoich rysunków, możesz skorzystać z kilku różnych metod. Na płynność linii może mieć wpływ już sam sposób postrzegania formy, czyli to, jak wyobrażasz sobie daną rzecz, zanim zaczniesz ją rysować. Ważny jest też regularny trening, czyli odpowiednie ćwiczenia rysunkowe. Nie bez znaczenia jest też nauka właściwego ułożenia ręki w procesie rysowania. Dodatkową pomocą mogą być też odpowiednie opcje w programie graficznym, z którego korzystasz. W pozbyciu się sianka może pomóc Ci wstępna, uważna obserwacja kształtów, która ma miejsce jeszcze zanim zaczniesz cokolwiek rysować. Nieważne, czy rysujesz z wyobraźni, czy z natury, albo może z referencji. Żeby cokolwiek naszkicować, musisz najpierw przeanalizować formę danego obiektu. W ten sposób tworzysz w swojej głowie pewien plan. Taki wstępny zarys, który pomoże Ci uchwycić daną rzecz. Teraz wyjaśnię Ci, dlaczego ma to znaczenie w kontekście płynności linii. Spójrz na ten przykład. Po krótkiej analizie kształtu truskawki dochodzimy do wniosku, że najprościej będzie ją przedstawić za pomocą odwróconego stożka, który jest nieco zaokrąglony u góry.
Żeby narysować stożek, potrzebujemy natomiast płynnych linii. Forma takich brył jak stożek jest prosta i nie ma tutaj miejsca na żadne nierówne krawędzie. Dlatego, jeżeli spróbujemy teraz narysować truskawkę mając w pamięci to, jak wygląda stożek, intuicyjnie będziemy szukali płynnych linii i w ten sposób znacznie łatwiej unikniemy sianka. Zamiast po prostu kopiować, analizuj to, co widzisz i zawsze rysuj za pomocą najprostszych form. Planuj to, co chcesz narysować. Nie rób niepotrzebnych kresek, które nic nie znaczą. Płynność linii jest też czymś, co można poprawić odpowiednio ćwicząc. Tutaj warto wspomnieć o konieczności poprawnego ułożenia ręki. Przyczyną braku płynności linii może być także wyprowadzanie ruchu narzędzia z samego nadgarstka, a nie z przedramienia. Zauważ, że nadgarstek ma ograniczone pole ruchu. Zobacz, jak bardzo pole to się rozszerza, kiedy uniesiesz łokieć i spróbujesz wykonać zamach całym przedramieniem. Jeżeli chcesz, żeby twoje linie były bardziej płynne, dostosuj ruch ręki do etapu pracy. Korzystaj z ruchu nadgarstka, żeby uchwycić małe detale, a z ruchu przedramienia, gdy szkicujesz większe i bardziej rozległe elementy. Teraz, kiedy już wiesz, w jaki sposób poprawnie ułożyć rękę, możesz przejść do samych ćwiczeń. Możesz zacząć od tego, że narysujesz dwie kropki i spróbujesz je ze sobą połączyć jednym płynnym ruchem. Zmieniaj czasem kierunek rysowania albo stwórz w ten sposób różne ciekawe kompozycje. Możesz też rysować po prostu kółka czy inne proste kształty, albo wpisywać jeden kształt w drugi. Innym pomysłem jest na przykład narysowanie dwóch równoległych linii, pomiędzy którymi postarasz się narysować kółka w taki sposób, żeby nie wychodziły poza ten wyznaczony przez linię obszar. Zwykłe szlaczki czy spirale też świetnie się tutaj sprawdzą. Wszystkie powyższe ćwiczenia możesz wykonywać nie tylko po to, by poprawić płynność linii, ale i jako rozgrzewkę przed rysowaniem czegokolwiek. Na pewno masz takie dni, w których nie masz pomysłu, co narysować. Tego typu ćwiczenia są wtedy świetnym pomysłem. Rozgrzanie ręki i stworzenie kilku prostych kształtów z pewnością rozbudzi Twoją kreatywność.
Jeszcze jednym ćwiczeniem, o którym tutaj warto wspomnieć, jest rysowanie lineartów. Przygotuj sobie wstępny szkic, a następnie spróbuj go przerysować jak najdokładniej, tak żeby powstał czysty i płynny obrys. Tworzenie tak precyzyjnych rysunków znacząco poprawi Twoją kontrolę linii. Płynność linii można też poprawić dzięki opcjom programu graficznego. Od razu jednak zaznaczę, że wskazówki, o których będzie tutaj mowa, nie będą dotyczyły automatycznych funkcji, które właściwie rysują za nas. Istnieje taka pokusa, żeby korzystać na przykład z narzędzia ścieżek w Photoshopie czy z automatycznych obrysów kształtów, ale pamiętaj, jeżeli dopiero uczysz się rysować, to nie warto opierać swoich umiejętności wyłącznie na opcjach programu. Nie mam tu na myśli, że używanie wspomnianych narzędzi jest złe, ale nie powinno się z nich korzystać, jeżeli nie umie się jeszcze samodzielnie narysować płynnych linii. Jakie są natomiast opcje, z których warto i nawet należy korzystać? Pamiętaj o rysowaniu w dużym przybliżeniu. Jeżeli chcesz wykonać czysty, szczegółowy lineart, łatwiej będzie Ci zachować płynność linii, kiedy będziesz pracować nad mniejszymi fragmentami. Co jakiś czas oczywiście oddalaj widok, żeby upewnić się, że to, co rysujesz, wygląda dobrze, ale nie rysuj lineartu w dużym oddaleniu, bo może to sprawić, że szkicowana przez Ciebie kreska będzie nierówna. Jeżeli trudno jest Ci narysować linię pod danym kątem, możesz obrócić obszar roboczy. Nie każdy kąt rysowania musi być dla Ciebie naturalny i jego zmiana może pomóc uniknąć nierównych kresek. Nie obawiaj się częstego cofania. Staraj się rysować daną linię tak długo, aż uzyskasz pożądany efekt. Warto wykonać kilka prób, żeby dana kreska była równa i płynna. Tutaj wskazówka dla użytkowników starszych wersji Photoshopa. Jeżeli chcesz cofnąć więcej niż jedno działanie, użyj kontrol plus Alt plus Z zamiast zwyczajowego kontrol plus Z. Możesz też wypróbować różne rodzaje pędzli. Podstawowy, twardy pędzel Photoshopa być może wyda Ci się zbyt toporny do takiego swobodnego szkicowania, ale może na przykład okaże się świetny do końcowych lineartów. Na szczęście programy graficzne oferują wiele różnych pędzli, które możesz dobierać zgodnie ze swoimi preferencjami. Możesz także eksperymentować z różnymi ustawieniami pędzli, na przykład z ich kryciem. Możesz nawet tworzyć własne pędzle. Ważne jest, żeby korzystać z takich narzędzi, którymi pracuje się nam najprzyjemniej, bo to także może się przełożyć na płynność linii.
Jak widzisz, płynność linii w rysunku zależy od wielu czynników. Warto dążyć do jak najlepszej jakości naszej kreski, bo dobry lineart daje nam dużo artystycznych możliwości. Zapamiętaj. Unikaj sianka, dbaj o staranność linii. Linie powinny być płynne w każdym etapie pracy, niezależnie czy to wstępny, czy ostateczny szkic. Wykorzystaj linie poszukujące, żeby stworzyć pierwszy szkic, na bazie którego narysujesz bardziej dokładny lineart. Możesz ćwiczyć płynność linii i jej kontrolę poprzez lepsze rozumienie formy i jej wizualizację w wyobraźni, dzięki ćwiczeniom ręki, a także dzięki dobremu wykorzystaniu opcji programu graficznego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Życzę Ci miłego rysowania.
Twoją pasją są gry komputerowe, filmy czy animacja? Możesz przekuć to marzenie w pracę. Tworzymy wymagające kursy internetowe z codziennym wsparciem instruktorów oraz pomocną, zaangażowaną społecznością. potęga obrazu kropka p l. Dołącz do nas!